Siemanko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Matexxx i to jest informacja. Informacja, bo w ostatnim odcinku mówiłem, że w czwartek i w piątek będzie jakiś odcinek, ale się ten odcinek nie zjawi, bo ponieważ wyjeżdżam
Siemanko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Matexxx i to jest informacja. Informacja, bo w ostatnim odcinku mówiłem, że w czwartek i w piątek będzie jakiś odcinek i całą noc,
na ferie i mnie nie będzie cały dzień, ale się ten odcinek nie zjawi, bo ponieważ
I na pewno odcinek pojawi się w sumie w niedzielę, bo w sobotę też gdzieś jadę.
wyjeżdżam na ferie i mnie nie będzie cały dzień, całą noc i dalej będzie normalnie.
W niedzielę będzie dopiero odcinek
Od razu mówię, odcinków nie będę wrzucał codziennie, tylko
i na pewno odcinek pojawi się w sumie w niedzielę, bo w sobotę też gdzieś jadę.
w niedzielę będzie dopiero odcinek i dalej będzie normalnie.
Każdy weekend, weekendy i w poniedziałki,
Od razu mówię, odcinków nie będę wrzucał codziennie, tylko co w każdej
środy i piątki.
każdy weekend, w weekendy, albo czasami w tamte dni, których nie wymieniłem.
Tylko. I w poniedziałki,
Ale oczywiście będą informacje, więc ja się z wami żegnam.
środy i piątki.
Cześć. Tylko. Albo czasami w tamte dni, których nie wymieniłem. Ale oczywiście będą informacje, więc ja się z wami żegnam. Cześć.